Siemaneczko, witam Was w pierwszym odcinku, pierwszy raz na moim kanale z przebudowy serii. Dzisiaj postanowiłem nagrać dla Was przebudowę drużyną Napoli z Serie A. Oczywiście będę się starał zdobyć Mistrzostwo Włoch i Champions League. I właśnie seria się zakończy, kiedy... Yy, kurde, zostałem wybity z rytmu. Kiedy wygram Ligę i Champions League. No więc, no zobaczycie, czy mi się udało, ile ta przebudowa trwała. No i co, ja wam tak naprawdę będę pokazywał mój skład na początku sezonu, transfery jakie dokonałem i końcówkę sezonu, czyli tabelę, inne rozgrywki, jak to wyglądało, bo nie ma co pokazywać wszystkich symulowanych spotkań. W pierwszym sezonie na rynku transferowym nie szalałem, kupiłem tak naprawdę tylko zdolnych Włochów jak Tonali czy Zaniolo. No i mój pierwszy sezon zakończyliśmy w Serie A dopiero na czwartym miejscu za Juventusem, Interem i Lazio. No jesteśmy w, w top cztery, więc no nie jest najgorzej, mogłoby być lepiej. Najlepszym strzelcem jest Cristiano Ronaldo, potem Zlatan Ibrahimowicz, a Insigne daleko, daleko z tyłu. W asystach trochę lepiej, w bramce Numeret coś tam z Ospiną pobronili, ale pierwszy sezon można uznać za taki średni. Ja zazwyczaj w pierwszym sezonie dużych zmian nie będę wprowadzał, małe transfery, a potem w przyszłości powinny być coraz więcej. No te dziewięć remisów, jakby nie dziewięć remisów zamienić się chociaż na zwycięstwa, byśmy byli mistrzem Włoch. No ale niestety nie zawsze można mieć wszystkiego. Takim składem kończę pierwszy sezon. Jest Chiesa, Milik, Lozano. No, Insigne doznał kontuzji. No Mertensem się pozbyłem się Mertensa po tym sezonie. Trochę trzeba przebudow- przebudować ten skład. No i będziemy go budować dalej. Budować, aby w następnym sezonie udało nam się zdobyć Mistrzostwo Włoch. Serie A. Tutaj macie moje najdroższe transfery. Sprzedałem Mertensa, Callejona, Tonali, Chiesa, Zaniolo. Postanowiłem pójść w Włochów w pierwszym sezonie. Czy taka droga będzie dalej? No zobaczymy. Najdroższym transferem pierwszego sezonu był transfer Paulo Dybali do Manchesteru City za sto trzydzieści cztery miliony. No pierwszy sezon tak dziwnie powycinałem, potem powinno być lepiej, jak nagram drugi raz przebudowę, bo nagram, myślę, że to będzie klub z Francji, albo może taki bardziej klub, który nie jest renomą w Europie. No myślę nad Francją lub Ligą Turecką. Czemu? Tak, bo chcę yy, coś innego przebudowę. Myślę, że taką ciągniemy tej Turcji, myślę, że będzie przebudowa Turcji, drużyny z Turcji. Fajny, utytułowany klub. No zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, jak wam się ta seria spodoba. Będę ją udoskonalał, no już czekam na chwilę dwadzieścia jeden, by tam <laughs> nagrywać karierę właśnie symulowaną. I oprócz gdzie będę grał te mecze, też będę oczywiście miał drugą karierę, którą będę symulował. No i to jest sezon numer drugi. Kupiłem Theo Hernandeza, jak widzicie. Niewiele chyba się zmieni. Mamy Pellegriniego, mamy Osimhena, mamy Luisa Felipe.
No trochę wydałem hajsu na te transfery, dużo piłkarzy wróciło z wypożyczeń. Na razie mam bardzo szeroką kadrę. Przed drugim sezonem, zaraz zobaczcie historię transferów. No i mamy e, mój klub, zawsze się, tu się zawsze motam. No i jest Theo Hernandez, jest Osimhen za trzydzieści jeden baniek, potem Pellegrini za trzydzieści jeden dwadzieścia trzy, Luis Felipe, no i Theo Hernandez. No i drugi sezon, yy, jeszcze nie, bo to jest połowa sezonu, postawiłem wam, yy, to jest jedyna sytuacja, w której pokazuję wam połowę sezonu, bo w połowie sezonu dokonałem jeszcze jednego wielkiego wzmocnienia. E, potem nie będzie już połowy sezonu, mamy ten mecz Manchester City w Lidze Mistrzów, awansowaliśmy z drugiego miejsca, trochę rotowałem składem w Lidze Mistrzów i w Lidze, więc te wyniki nie zawsze <laughs> będą takie super. Nie wiem, czemu tak postanowiłem pokazać, ale już to wyciąłem, już nagrywam, więc to wam zostawiam, ale to jest jedyna szansa. I ta, jedyna szansa. Jedyny raz, kiedy to pokazuję. No Fabian Ruiz będzie gwiazdą. No ale ja w zimowym okienku dokonałem jednego wielkiego wzmocnienia. Nie, nie dokonałem wzmocnienia. To nie to okienko. Po co ja to wyciąłem? Dobra, już nieważne. Chciałem wam pokazać, że kupiłem Kevina Mbappé. No i Donnarummę. Gianluigi Donnarummę. Więc to dobra, jest dobrze, jest dobrze. Nic się nie popieprzyło mi. osiemdziesiąt milionów za Gigi Donnarummę, mega piłkarza, mega gwiazdę, która powinna wzmocnić naszą, wzmocnić naszą bramkę. No i drugi sezon kończymy na trzecim miejscu. Jest progres, mamy więcej punktów, dziewięćdziesiąt dwa, ale dwanaście tracimy do Juventusu, który jest hegemonem w Serie A. No tym razem mniej remisów, no ale niestety nie dało nam to mistrzostwa, nie dało nam wicemistrzostwa. No Inter z Juve trochę odjechali, no Juve to już w ogóle, Chievo, masakra, sześć punktów. Jeśli chodzi o Champions League, Barcelona wygrywa po raz drugi, to jest nierealistyczne, Barcelona zaraz się rozpadnie i będzie średniakiem w ogóle. Ale no lecimy dalej, lecimy dalej, gdzie ja jestem. Tutaj odpadłem z Manchesterem City w dwumeczu, no nie był to najlepszy mój dwumecz. Jeśli chodzi o klasyfikację strzelców, Zapata był najlepszym strzelcem, Arkadiusz Milik piątym najlepszym strzelcem Serie A. No i tak wygląda mój skład na koniec tego sezonu. I tutaj po, yy, za, mówię za szybko i zaczynam się yy, zacinać. Ja tak zawsze mam. No i mamy statystyki. Arek Milik dwadzieścia trzy bramki, Chiesa tyle samo, Chiesa tu ciągle marudzi. No ale cóż, tacy są piłkarze, czasem marudzą, czasem nie. No i tak kończy się drugi sezon. W trzecim sezonie oby było lepiej. Tutaj jeszcze pokazałem Wam, jak się rozwijali poszczególni piłkarze. Który piłkarz miał największy postęp od następnego sezonu już będę Wam pokazywał pod koniec overale wszystkich zawodników i będziecie widzieć, <clears throat> Boże. I będziecie widzieć, o ile każdy zawodnik się rozwinął. A nie, to już pokazuję, o ile każdy zawodnik się rozwinął. No to lecimy z trzecim sezonem. W trzecim sezonie mój skład wygląda następująco. Jest Milik, jest Chiesa, Insigne. No i mamy Joao Felixa. Mamy Awara. Dwa mega wzmocnienia w trzecim sezonie Napoli. Postanowiłem, że sypnę pieniędzmi i kupię Joao Felixa, który miał bardzo niską klauzulę, siedemdziesiąt cztery miliony. I też kupię Awara do środka pomocy z Valencii. I to chyba na ten moment nie było więcej transferów. Mogę się mylić, bo ja mam pamięć jak... Ja w ogóle nie mam pamięci. Jakby można było sobie kartę pamięci wstrzykiwać w mózg, to bym sobie wstrzyknął. Aouar, Felix, odszedł Hysaj, odszedł tam inny, Hunes, Ghoulam i na wypożyczenie, na wypożyczenie do Chelsea piłkarz. Więc dwa wzmocnienia w tym sezonie, może będzie jeszcze trzecie, te jeszcze cele. Chciałem sprawdzić, tam rozwój młodzieży mnie trochę irytował, że oni są tak, że dostaję maile, że rozwój młodzieży jest tak ważny dla naszego klubu, wchodzę i jest niski priorytet, więc Neapol, zastanówcie się. Trzeci sezon, mamy środek sezonu, kupuję Alessio Romagnoliego. Nie, to jeszcze w letnim okienku transferowym wzmacniamy obronę za siedemdziesiąt jeden milionów. Najdroższym piłkarzem jest Harry Kane, sto dwadzieścia sześć milionów dał za niego Bayern Monachium, Gabriel Jesus do P S G, a Mateo Kovacic do Walencji. Jeszcze kilka transferów. Powinienem to robić co sezon, nie robiłem, dlatego więc to jest, ja zawsze taką, jak pierwszy raz coś robię nowego, to nie jest to najlepsze wydanie, ale będzie lepsze. Ja wam to gwarantuję, ja Kostucha, człowiek Wrocławia, lokalny patriota. Nie, no jest, no ale dobra, lecimy, nie ma co. No i trzeci sezon kończymy w końcu jako wicemistrz, tylko siedem punktów, nie, dziewięć punktów za Juventusem, najlepszy nasz, najlepszy nasz sezon. Ja często, ja se plenię, ja to wiem, albo tak dziwnie wymawiam, mówię, niestety polski język, trudny język, co z tego, że jestem Polakiem, umiem mówić po polsku, więc tak naprawdę nie jestem Polakiem, no ale no, mamy siedemnaście bramek straconych, jest sukces, straciliśmy mniej bramek niż Juve. Jedyny mecz, w którym przegraliśmy, to był z Juve. Szczerze to Piemonte Calcio, to żadne Juve, to w ogóle nie wiem, co to za twór piłkarski jest. No ale jest już lepiej, czuję tą różnicę, że jest lepiej. Naprawdę to jest sezon, który może być takim promieniem nadziei, że w czwartym sezonie pokażemy Juve, kto rządzi. Jak za czasów Diego Armando Maradony, kiedy Napoli zdobywał dwa razy Scudetto. Czemu ja się cofam? A, powiem wam, jakieś strasznie lagi miałem w grze. Długo mi się wczytywało. Dlatego tak to wygląda teraz. No sorry, ale no... No UEFA Champions League wygrywa.
R B Lipsk z P S G pokarnych, a my odpadliśmy właśnie z R B Lipsk w półfinale. To, była na, to był naprawdę dobry sezon. Półfinał Ligi Mistrzów, wygrana, no nie wygrana. Kurwa, ty, ja chyba Copa Nazionale tu wygrałem. Nie, nie wygrałem chyba Copa Nazionale. Ale nie pokazałem tego Copa Nazionale i jestem zły. Zapominam, zapominam, następnym razem sobie zrobię notatki. Co masz w odcinku pokazywać? Ty, ty, ty. No Ronaldo trzydzieści siedem bramek w wieku trzydziestu siedmiu lat. No, tak wygląda mój skład na koniec sezonu. Przejdźmy do statystyk. Widzimy piłkarze niezadowoleni. Ja mam wrażenie, że, ja mam wrażenie, że pod koniec sezonu to wszyscy są niezadowoleni. Jak się wam nie podoba, to możecie odejść z Włoch. Po co wy tu siedzicie? Nie podoba wam się w kraju, nie podoba się w Neapolu, to idźcie sobie. Jakiejś wieczystej Kraków na przykład. Tutaj pokazuję overale zawodników pod koniec sezonu. Romagnoli plus dwa, Koulibaly dziewięć dwa, Felipe plus dwa, Lorenzo to nie wiem, Malkut, a bo to Francuz, Mbappé plus dwa, Tonali plus dwa, Demme, Demme, Zieliński plus jeden, Piotr, Piotr jest dobry, Piotr to jest, zobaczycie, jak mu się tylko coś w głowie przestawi, to Aouar plus dwa, Fabian plus dwa, choć na, jak patrzyłem na Soul FIFA, to Fabian ma potencjał osiemdziesiąt dziewięć, ale ma większy. Zaniolo plus jeden, no Niko się w ogóle nie rozwija, mało gra, dlatego za dużo kupiłem. Lozano plus dwa, niechciany, Insigne plus zero, Felix plus trzy, Chiesa plus dwa, Osimhen plus trzy i Milik plus jeden i Exposito plus trzy. I tak wygląda moja kadra po trzecim sezonie, jeszcze oczywiście statystyki. W ogóle, jak tu już mamy Milika, czy Milik odejdzie z Neapolu? No musi odejść, bo jak nie odejdzie, to nie będzie grał. Mówi się o Romie, ja słyszałem coś też w Fiorentinie. No taka Roma Fiorentina po Neapolu to dla mnie jest trochę zjazd. Miał być Juventus, no ale Juve nie chce tyle dać. No, Milik ma rok do końca kontraktu. No i nie wiem. No naprawdę trudna sytuacja z tym Milikiem. Chciałbym, żeby grał, no ale Fiorentinie, choć ja bardzo lubię Fiorentinę. Ja w ogóle mam pomysł na karierę w FIFA dwadzieścia jeden, jedną z drużyn z włoskiej ligi niestopowej. Chcę ją nagrać, bo ja jestem strasznie, strasznie osobą, która jest taka nostalgiczna. Kiedyś to było, kiedyś to była drużyna i chcę taką drużyną nagrać. No i kolejny czwarty sezon rozpoczynamy od bomby transferowej. Paulo Dybala podbija sobie piłkę w Neapolu, bo za sto czterdzieści osiem milionów przechodzi z Manchesteru City do Neapolu. Musi być Argentyńczyk w Neapolu. Był Diego Maradona, musi być Paulo Dybala. I tak to będzie wyglądać na początku sezonu.
Zobaczymy, czy z czasem Osimhen nie przejmie pałeczki pierwszego napastnika, bo Milik coś e, powoli zaczyna grać gorzej. Wam mogę powiedzieć, że Osimhen przejął tą pałeczkę, ale to nie był ostatni transfer. Paulo Dybala nie był moim jedynym argentyńskim piłkarzem, bo drugim argentyńskim piłkarzem, którego kupiłem do Napolu, jest piłkarz z Argentyny. Naprawdę piłkarz z Argentyny. Jest to piłkarz kosmiczny. Jest to piłkarz fantastyczny. Nie, to nie jest Davide Calabria. Ja wiem, kupiłem jeszcze Calabrię na prawą obronę, ale kupiłem Leo! Nie, kupiłem Lautaro Martineza. Lautaro Martinez. Nie wiem, gdzie on był wcześniej. Z P S G go kupiłem za sto osiemnaście milionów, sprzedałem Chiesę. No i Alana. Calabrię kupiłem, więc tam Plumla. Nie wiem, że mi plumla, ale będzie mi plumlało. Jestem, pracuję zdalnie w domu. No ale. No i mamy Scudetto. Napoli odzyskuje Scudetto. Ten sezon był niesamowity. Przegraliśmy chyba z Milanem tylko. sto dziewięć punktów. sto dziewięć punktów zdobyliśmy. Jesteśmy najlepszą drużyną we Włoszech. Czy będzie podwójna korona? Copa Nazionale też wygraliśmy z Juventusem. To jest szansa, już mamy podwójną koronę. Czy będzie potrójna? Podwójna? Czy będzie potrójna? Liga Mistrzów niestety nam nie wyszła. Wygraliśmy z Barceloną, ale mamy to upragnione Scudetto. Udało mi się, wyrwałem to Scudetto Juventusowi. Patrzcie, patrzcie, tam jest dziesięć punktów, jedenaście punktów przewagi. No zabrakło Króla Strzelców tylko Martineza, ale Donnarumma był zajebisty. Ale w końcu, więc jednak trochę się znam. Można mi powiedzieć, że zrobiłem nierealistyczne transfery. Felix, Aouar. No ale jeśli ktoś w piłce nożnej nagle staje się taką topową drużyną jak P S G, <clears throat> to raczej są zawodnicy, którzy chcą tam pójść. Jak czy Manchester City. Sypniesz hajsem, pójdzie. No więc myślę, że Aouar Felix to naprawdę nie są takie złe transfery. No ale udało mi się. Taka jest przebudowa. Oglądałem przebudowy na YouTubie. Jak ktoś robi przebudowę jakimś Dublinem i tam sprowadza Camavingę czy Pogbę, to serio. Ja miałem, miałem prawo. Miałem prawo i mam prawo. <clears throat> No. I bardzo się cieszę, że udało mi się wygrać to Scudetto. No i w następnym sezonie trzeba się skupić na Lidze Mistrzów, żeby ją wygrać. No ale no, co ma, to jeszcze trzeba pięć minut mówić. pięć minut. Macie statystyki. Ja lubię takie kariery. Ja wam powiem, że ja lubię coś budować. Lubię grać, budować. FIFA już mnie dwadzieścia się nie chce grać, jeśli chodzi o gameplay. Czekam na dwadzieścia siedem, która będzie jeszcze gorsza pewnie. Albo podobna, bo myślę, że E A się nie postara, jak y, ich najnowszy Madden ma ocenę od graczy zero przecinek trzy, to myślę, że FIFA może to pobić. O, ale fajnie jakby był dobry gameplay, że można było grać w karierę, no bo będzie na pewno symulowana, będziemy mogli przejść symulować mecz, będę wchodził w danym momencie, a, spół, a schodź z boiska, bo jesteś leszczem na przykład. No i rozpoczynamy kolejny sezon numer pięć i jak na razie niewiele się zmieniło. Kupiłem Cancelo na prawą obronę.
No i kupiłem Jonathana Davida na jako rezerwowo, rezerwowego. Cancelo, wyższy overall Mbappé, Calabria. Sądziłem, że to będzie dobry wybór. Donnarumma sześćdziesiąt trzy overalla. No przegięciem na przykład by było, jakbym kupił Mbappé. Ale nie kupiłem. David, ale hajsów, cholerę ten David kosztował. Jak za rezerwowego. Wiem, że ja wzmacniam większość ataku, ale myślę, że atak to jest przyszłość. To jest przyszłość piłki nożnej. Atak. Ile można bronić? Ile można bronić? Ale lecimy. Choć ja ostatnio oglądałem. Choć ja teraz oglądam Mundial z dziewięćdziesiątego czwartego roku. A, tylko mecze Italii, bo ja jestem wielkim fanboyem w ogóle reprezentacji Italii. Po Polsce to moja druga ulubiona reprezentacja. No i właśnie możecie jutro powiedzieć, czy, czy wygramy z tymi Holendrami, czy nie. Dajcie czas. Powiedzcie w komentarzach. Tutaj zamiast się cieszyć, będę się cieszył, czy się nie będę cieszył. No bo przed nami finał Ligi Mistrzów. Udało mi się po raz drugi wygrać Scudetto, tym razem sześć punktów mniej, ale dwanaście punktów przewagi nad Juventusem. Kurde, mogłem to dłużej zatrzymać tą tabelę. Czemu jej dłużej nie zatrzymałem? Przepraszam Was za to bardzo serdecznie, za te wszystkie błędy w tym odcinku. Następny będzie o wiele lepszy. No i finał Ligi Mistrzów. Upragniony finał z Barceloną. Napoli w finale. Czy pokona F C Barcelonę? Donnarumma, Cancelo, Monialo, Romagnoli, Koulibaly, Hernandez, Fabian, Aouar, Dybala, Felix, Osimhen, Martinez. Wygrywamy dwa jeden. Martinez i Pellegrini. Zobaczcie sobie na skład Barcelony. Mamy, mamy to potrójną koronę, potrójną koronę we Włoszech. Ostatni raz zrobił to Inter Mediolan za Jose Mourinho. A teraz my, a teraz my mamy potrójną koronę. E, e, yo. Niesamowite. Drugie Scudetto rzędu. Liga Mistrzów, Puchar Włoch, jeszcze super Puchar Włoch. No naprawdę jestem szczęśliwy, że udało mi się to zrobić w pięć sezonów, w pięć lat. W pięć lat coś zrobiłem, zrobiłem więcej w FIFA przez pięć lat niż przez sześć lat Andrzej Duda jako nasz prezydent. Ale to było niepotrzebne. Będzie, że jestem antypolityczny. Czasem mam dziwne te rymy, ale tutaj widzimy, Joao Felix się cieszy. Czasem coś go powiem głupiego, to już potem żałuję, ale zawsze, ja zawsze najpierw mówię, potem myślę. No ale, no co, no wygraliśmy, no. Zrobiłem coś pięknego. Mogłem grać dalej, ale to już nie ma sze-, nie ma sze-, a kurde, przepraszam. Nie ma sensu. Bo po co? Wszystko jest zrobione. Po co? Po co? Po co, po co, po co, po co, po co, po co, po co? No i ostatnie statystyki moich zawodników. Overale, statystyki. A ja no mam jeszcze dwie minuty. Mam dwie minuty, mam bardzo ważny komunikat do przekazania. Chciałbym wam przekazać straszną wiadomość. Ta wiadomość jest straszna. Liverpool spytał się P S G o Mbappé. P S G powiedział, że trzysta milionów. Oni powiedzieli, że mogą dać dwadzieścia milionów. No i to tyle. No Liverpool zawsze będzie Liverpoolem, no ale nie wiem, czemu ja to wtrącam do Napoli. No ale jak myślicie, czy w nowym sezonie Serie A ktoś przełamie hegemonię Juventusu? Będzie to Inter?
Ja mam nadzieję, że jako wielki fan Interu, że to zrobi Inter. Inter przełamie Juve. Dlaczego? Bo Andrea Pirlo nie jest doświadczonym trenerem i w tym upatruje szansy. A Inter ma fajną drużynę. Jeśli tego nie spieprzą, mają szansę. Kurde, przepraszam. Jezu, jak ja... Ceplenie. Mają szansę. Też trochę wina mikrofonu, bo potem jeszcze to gorzej słychać. Kiedyś zainwestuję, jak będę miał tysiąc subów, zainwestuję sprzęt, bo wtedy YouTube będzie mi płacił. Więc jeszcze tam jakieś pięćset sześćdziesiąt osiem subów. No. Wiem, wiem, że dacie radę. No ale ja sądzę, że w nowym sezonie to Inter będzie mistrzem. Wszystkie mecze na level, kalendarz podany. Będę oglądał włoską. Ja lubię włoską piłkę. Ja najbardziej lubię włoską piłkę z lat dziewięćdziesiątych. No ale kiedy to było, teraz to nie ma. No i co? No i to pomału tyle. Jeśli Wam ten odcinek się spodobał, to chociaż dziesięć łapek w górę. Wiem, że jesteście w stanie to zrobić. Bardzo Was proszę o te łapki. Będę żebrał. Jeśli podoba się, podoba Ci się mój kanał, możesz zostawić suba, możesz zostawić komentarz. Możesz mi polecić jakiś fajny film. To tyle. Na razie. Piąteczka. Do usłyszenia.